Hej, to ja, Eliza MSP i teraz chciałam pokazać petki na wymiankę. Nie pamiętam z kim, ale ten ktoś na pewno pamięta. I dobra, już mogę pokazać. A no, ten piesek nie jest na wymianę, ja tylko tak seko postawiłam. No dobra, to już pokazuję, nie mówię. Pierwszy to taki piesełek, czyli pieseł, mój kochany pies. Mogę się za niego wymienić. Bardzo chcę. Bo ja się wymienię może z nią ze Spaniela. Bo ona miała jeszcze takiego szartera na wymianę, ale on mi się nie podobał. Zupełnie mi się, że troszeczkę, ale nie chcę go. I mogę ją dać. I teraz następny pytanie. Moja Monisia. Moja Monisia zawsze grała w serialach, czyli moja Monika. Taki kotek, ma dziurkę. Mogę się za niego wymienić. I moja Roza też czasem grała w serialach, ale to na innych kanałach. No, dobra, następny petek na wymianę. Taki short hairek, mogę się nim wymienić. Takim shortem. No i ten short to ostatni petek, za którego mogę się wymienić, bo ten spanielek jest dla mnie ważny, bo to jest pies zakręcony od słodkiej Belli. No, ja chcę go bardzo, więc możecie... Więc on, no więc Nugi napisz komie, jakiego chcesz petka. Dobra, niech przyjdzie moja Tofi. A no, i ja jestem ostatnim petkiem na wymianę Nugi. A więc już widzieliście, jakie petki Nugi może dostać na wymianę. Dziękuję i pa pa.